Chyba wzięła Cię ochota na dobry domowy pasztecik. Całe szczęście, dobrze trafiłeś lub dobrze trafiłaś. No witam w kolejnej nutce smaku, w której przygotujemy dzisiaj domowy pasztet z 3 rodzajów mięsa. Oprócz składników będzie Wam potrzebne również urządzenie, które umożliwi Wam zmielenie wszystkich składników. Oprócz tego forma i papier do pieczenia. Szczegóły co do wymiarów formy pojawią się w trakcie filmu i będą zawarte również w opisie. A jeśli trafiłeś lub trafiłaś na mój kanał po raz pierwszy, to zapraszam Cię do subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi pysznymi przepisami i nie tylko. Dzisiejszy przepis na pasztet na pewno sprawdzi się u osób, które nigdy jeszcze go w życiu nie przygotowywały. Wystarczy naprawdę kilka prostych i nieskomplikowanych czynności, by cieszyć się jego idealnym smakiem na co dzień, gdy robicie sobie śniadanie lub na zbliżające się święta. No dobra, do roboty! Ok, zaczynamy. Mam tutaj dwie miski. W jednej są pokrojone wszystkie mięsa, a więc filet, wątróbka oraz pieczeń, natomiast w drugim warzywa, marchew, seler oraz pietruszka. Tak więc wszystko jest przygotowane. Przechodzimy do garnka. Po wlaniu wody do garnka wrzucam nasze mięska. Kolejna warzywa. Zanim przykryję garnek, aby wszystko zaczęło się gotować, wrzucam ziele angielskie i liście laurowe. Gdy nasze mięsko z warzywami się gotuje, ten czas wykorzystam na przygotowanie cebuli i czosnku do smażenia na patelni. Do rozgrzanego oleju wrzucam naszą cebulkę z czosnkiem. Teraz, zanim zmielę mięso, warzywa, cebulkę z czosnkiem, moczę suchą bułkę w bulionie, którą później wrzucam również do zmielenia. Jak widzicie, dotychczasowe składniki wszystkie zostały zmielone. Teraz zostaje mi dodać jajka, przyprawy, cebulkę z czosnkiem i bułkę tartą. Kolejny krok to przygotowanie formy wraz z papierem do pieczenia, który smaruję masłem i posypuję bułką tartą.
Po godzinie pieczenia wyjąłem pasztet z piekarnika, odstawiłem do ostudzenia, a następnie włożyłem do lodówki na całą noc. Prawda, że przygotowanie takiego pysznego pasztetu nie należy do najtrudniejszych rzeczy? Jeśli moja propozycja podobała Ci się, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę albo udostępnisz ten filmik. Na dziś to tyle. Widzimy się w kolejnej pysznej nutce smaku. Cześć!